Rozdzielili się, by odwiedzić jak najwięcej miejsc we Wrocławiu, podczas gdy król Karol XVI Gustaw patrzył, jak postępują prace na budowie stadionu, królowa Sylwia spotkała się z pacjentami Kliniki Onkologii i Hematologii Dziecięcej. Plan wizyty szwedzkiej pary królewskiej był dziś bardzo napięty. Co zobaczyli zaledwie w ciągu 5 godzin w relacji Pawła Wilka.
Niepozorny samolot szwedzkich sił powietrznych wylądował na wrocławskim lotnisku z 20-minutowym opóźnieniem. Powitanie było krótkie. Karol Gustaw XVI i królowa Sylwia wsiedli do samochodów i odjechali w różne strony miasta. Król odwiedził budowę wrocławskiego stadionu. Podobno był pod wrażeniem.
Pytał, jak będzie używany. Nawet się zainteresował, czy jest lokalny zespół, który będzie grywał.
Później Karol Gustaw XVI wziął udział w konferencji poświęconej bezpieczeństwu ruchu drogowego.
Przede wszystkim bardzo interesuję się samochodami. Jako kierowca dobrze wiem, jak ważne jest bezpieczeństwo na drogach.
Szwecja ma w tej dziedzinie spore osiągnięcia. Król przytoczył statystyki. W ubiegłym roku na szwedzkich drogach zginęło tylko 300 osób, najmniej od wielu lat. Do ratusza król, miłośnik motoryzacji, udał się jednak pieszo. Przed wejściem czekał spory tłumek wrocławian.
Rzadko zdarza się nam gościć koronowane głowy.
Kazimierz Frydrych przyszedł na rynek, bo darzy Szwecję sentymentem. Mieszkał tam 17 lat i dobrze wie, jak ważny dla Szwedów jest król.
Prawie że codziennie na pierwszych stronach. Zajmują się nimi też czasopisma kolorowe, także cały czas na okrągło.
W ratuszu Karol Gustaw rozmawiał z prezydentem Wrocławia, wojewodą i marszałkiem województwa. W tym czasie kontakty nawiązywali szwedzcy i dolnośląscy biznesmeni.
Nie uczestniczyłem, bo towarzyszyłem królowi, ale podobno bardzo, bardzo udane.
Symbolem szwedzkich inwestycji na Dolnym Śląsku jest fabryka Volvo. Był to ostatni punkt wizyty Karola Gustawa we Wrocławiu. Stąd królewska para pojechała do Świdnicy. Wrocław, Paweł Wilk.
Znana z działalności charytatywnej królowa Szwecji spotkała się dziś z małymi pacjentami wrocławskiej Kliniki Onkologii i Hematologii Dziecięcej. I choć spotkanie to było zamknięte dla dziennikarzy, w tym samym czasie w klinice był też Albert Bystroński.
Królowa Sylwia we wrocławskiej klinice spędziła godzinę. Spotkanie z małymi pacjentami szpitala było zamknięte dla dziennikarzy. Dociekliwe pytania do szwedzkiej monarchini miały dzieci.
Czy królowa lubi cukierki? Czy królowa na co dzień nosi koronę? Czy królowa robi zakupy?
We wrocławskiej klinice przebywa w tej chwili 50 chorych na nowotwory pacjentów. Narodowy Fundusz Zdrowia płaci tylko za ich leczenie.
Wszystko, co widać, jest kupione przez sponsorów. Zarówno kosztowny sprzęt, jak i wyposażenie łącznie z łóżkami.
W akcje charytatywne kliniki angażują się znani sportowcy, żony prezydentów i politycy. W Polsce, mówi profesor Chybicka, aby skutecznie leczyć, trzeba walczyć o pieniądze. Tylko w ubiegłym roku klinika dostała od sponsorów grubo ponad 10 milionów złotych.
Próbujemy zdobyć pieniądze skąd się da.
Wizyta królowej to promocja kliniki, ważna szczególnie teraz, kiedy stoi przed nią wielkie wyzwanie, mówi towarzysząca dzisiaj królowej Sylwii Anna Dudkiewicz, żona prezydenta Wrocławia.
W tej klinice rusza projekt największy społeczny w Polsce budowy kliniki. Otóż społeczeństwo lokalne zamierza zebrać pieniądze, żeby wybudować nowy budynek dla tego szpitala.
Ta klinika będzie miała sale jednołóżkowe, góra dwułóżkowe.
Jest już miejsce na nową klinikę, jest projekt architektoniczny. Gorzej z pieniędzmi. Inwestycja ma pochłonąć ponad 70 milionów złotych. Na razie na koncie budowy jest około 5 milionów. Szefowa kliniki mieszczącej się w tej chwili w starym budynku i w barakach z eternitu jest zdeterminowana. Wiem, o co walczę, mówi profesor Chybicka.
Ja tu pracuję 36 lat i nigdy nie przyzwyczaiłam się do tego, że dzieci muszą świat opuścić.
Wrocław, Albert Bystroński.
Po południu królewska para udała się do Świdnicy, gdzie odwiedziła ośrodek opiekuńczy Dom Serca i zabytkowy Kościół Pokoju wybudowany w XVII wieku dzięki wstawiennictwu szwedzkiego króla. Relacja z tej wizyty w Wieczornych Faktach już teraz Państwa serdecznie zapraszam. A już za niespełna pół godziny.